Cześć, mam na imię Karolina, a ten kanał nazywa się Kalaktyka. W dzisiejszym odcinku opowiem o pełni w Pannie, która wydarzy się dwudziestego czwartego lutego o godzinie trzynastej trzydzieści dla Warszawy. Pełnia, a więc moment, kiedy Słońce i Księżyc przyglądają się sobie wzajemnie, znajdując się naprzeciwko, wpływa na nas właściwie już dwa dni przed i dwa dni po kulminacji, więc energię tej pełni możemy odczuwać już dzisiaj. Praktycznie wszystkie planety tego kosmogramu znajdują się poniżej linii horyzontu. Tylko Księżyc plasuje się poniżej i Pluton na descendencie. W czasie tej pełni szukamy bezpieczeństwa w codzienności, by dopiero potem móc realizować filozofię życia, o jakiej marzymy. Jak sprawić, by nasza codzienność wspierała nas w realizacji naszych marzeń? Panna, a więc siedzimy w trzewiach, w tym, co czujemy, w tym, co czujemy całym sobą. Praca nad sobą, nad własnym wnętrzem, skupienie na uczuciach, ale także na odczuciach płynących z ciała w celu uzyskania głębszego zrozumienia siebie i naszych potrzeb. Zrozumienia tego, jak działamy i jak wygląda nasza codzienność, czy jest ona dla nas korzystna. Ascendent tego kosmogramu znajduje się w raku, a więc opiekujemy się sobą, skupiamy się na naszych emocjach, na tym, co czujemy, co daje nam poczucie bezpieczeństwa. Descendent natomiast jest w Koziorożcu, więc niezależnie od tego, jak bardzo chcielibyśmy się schować, chcąc nie chcąc, mamy jednak do czynienia z ludźmi, z którymi łączą nas jakieś powiązania, którzy razem z nami na przykład zajmują miejsce w jakiejś hierarchii, są częścią jakiegoś systemu, czy to ze względu na prawo, strukturę, zasady społeczne, może mają w pewnym sensie nad nami władzę, czy to w relacjach osobistych, czy w układach partnerskich, czy w pracy. A więc zobaczmy, gdzie może czujemy się emocjonalnie ograniczani. Sprawdźmy, czy system, w którym funkcjonujemy, ta grupa, ta podgrupa, czy my tam rzeczywiście jesteśmy sobą. Jak my czujemy się tam emocjonalnie Czy jest tam w ogóle miejsce dla naszych emocji w tej grupie, w tym partnerstwie, w tej przyjaźni, w tej relacji, w tej pracy? Gdzie my sami w tej strukturze się znajdujemy, jakie miejsce zajmujemy? Pełnia w Pannie koncentruje się na zdrowiu, na tematach żywienia, dbania o ciało, diety, o ciało, o ducha, ale też o swoją psychikę. Księżyc kieruje nas do wewnątrz, z dala od zgiełku tłumu, który nierzadko narusza nasz wewnętrzny głos. Pełnia w Pannie da nam przestrzeń na wsłuchanie się w ten głos, na wysłuchanie tego jedynego prawdziwego narratora, e, narratora naszej opowieści, nas samych. W tym czasie w pewnym sensie wolimy siedzieć w swoim środku, prowadząc ze sobą wewnętrzny dialog w poszukiwaniu równowagi i poczucia bezpieczeństwa. Świat się nie zatrzymuje, wszystko nadal się toczy. Możemy odczuwać pewnego rodzaju rozmycie oraz uczucie jakby próby przekierowania naszej uwagi na zewnątrz, bo naprzeciwko, naprzeciwko Księżyca mamy Saturna, Neptuna, Merkurego i Słońce w Rybach. Mimo że jesteśmy głęboko w sobie, szukając odpowiedzi na, na to, jak to, co wiem, przełożyć na budowanie lepszego świata, w którym wszyscy, łącznie z nami, są szczęśliwi, spełnieni, zjednoczeni, to tak naprawdę poczucia bezpieczeństwa szukamy w okoli-, w okolicach tej pełni, w dbałości o siebie, o swoje ciało, o ducha, koncentrując się na swoim zdrowiu fizycznym, psychicznym, wprowadzając w naszą codzienność nawyki, które pomogą nam utrzymać balans. I jak pracując nad własnym wnętrzem możemy zapewnić sobie stan równowagi, dobrostanu, sprawić, by inni też mogli tego doświadczać, by świat był lepszym miejscem dla każdego. Księżyc w Pannie w opozycji do Saturna w Rybach jest rodzajem pewnego zatrzymania. Możliwe, że nasze ciało w tym czasie ym, zmusi nas w pewnym sensie do zatrzymania się i skupienia się na sobie. Ym, że może o coś wcześniej nie dbaliśmy tak, jak potrzeba i to coś w tym czasie na przykład zwróci naszą uwagę, pokazując, że warto o tę sferę życia, ciała, zdrowia na przykład zadbać.
W tym czasie chęć inicjowania nowych projektów, rozwiązań, wdrażania nowych idei czy pomysłów w pracy może zostać zahamowana, a nasze wysiłki, działania, inicjatywy, zaangażowanie może nie być docenione. Merkury przeszedł ze znaku wodnika do znaku ryb, więc nasza komunikacja może być zmienna, niejasna i przede wszystkim oparta na emocjach. Skupmy się w tym czasie na naszym mindsecie. Nie pozwólmy rozpraszać się osobom, które tworzą tylko iluzję spełnienia naszego marzenia. Skupmy się na naszych trzewiach, na nauce budowania bezpieczeństwa, nawet jeżeli mamy robić to zupełnie od podstaw. Zmienić rutynę, zadbać o ciało, zadbać o ducha, o umysł, wysłuchać siebie samych, zanim poszukamy tego zrozumienia, wysłuchania gdzieś indziej. Jowisz, trygon do Księżyca, mowa o potrzebach, nasze potrzeby, jakie one są. Odnalezienie równowagi pomiędzy tym, gdzie są kierowane nasze działania, a pomiędzy takim całkowitym zatraceniem się w iluzorycznej, idealistycznej, pewnej mistycznej idei, marzeniu, to, yy, to trochę tematyka tej pełni. Czasem zatrzymanie się w drodze do upragnionego celu jest niezbędne. Każdy nawet samochód na trasie potrzebuje przeglądu, dolewki paliwa i serwisu po to, żeby móc dojechać do mety. Więc pamiętajmy, nigdy nie rezygnujmy z marzenia tylko dlatego, że jego realizacja wymaga więcej czasu. Czas i tak upłynie. Życzę nam w tym czasie efektywnych dialogów z samym sobą, reorganizacji naszej rutyny tak, żeby służyła nam ona w jak najlepszy sposób, identyfikacji naszych potrzeb i kierowaniu się nimi, wsłuchaniu się w to, czego archetypem jest Panna, wsłuchanie się w nasze ciało, w nasze trzewia i w to, co nam komunikuje.
Pozwólmy się sobie zatrzymać. To, że przez moment skupimy się na sobie, nie oznacza, że nie uda nam się wypracować najlepszej wersji naszej przyszłości. To może właśnie oznacza, że dotrzemy właśnie tam, gdzie ona się znajduje, mając się w całkiem dobrej kondycji. Wszystkiego dobrego na ten czas. Dziękuję.